Witamy w sali potworów. Widzę, że masz ochronny strój i niezbędne narzędzia. To dobrze, ponieważ w tym miejscu bezpieczeństwo nie jest gwarantowane. Uważaj na każdym kroku, ponieważ monstra, z którymi będziesz miał do czynienia, to najstraszniejsze postaci z japońskiego folkloru. A jeśli unikniesz kontaktu z niektórymi z nich podczas tej wizyty, z pewnością cię zapamiętają i będą nawiedzać twoje sny. Pamiętaj, że żadne anime, które oglądałeś, ci nie pomoże. Widzę, że w twoich oczach zagościły zwątpienie i strach, więc może zacznijmy już naszą podróż, póki tli się jeszcze w tobie ten malutki promyk odwagi. Nie ma lepszego potwora na dobry początek niż Nopperabo. Możesz go nie zauważyć, ale na pewno cieszy się na widok nowych ofiar, <laughs> to znaczy gości. Nopperabo niemal pod każdym względem wygląda jak zwykły człowiek, dlatego płynnie wtapia się w społeczeństwo. Sprawy przybierają niesamowity obrót, gdy spotykasz się z nim twarzą w twarz. On w ogóle nie ma twarzy. Jego głowa przypomina pustą kulę. I w tym rzecz. Nopperabo jest całkiem nieszkodliwy, tylko straszy ludzi. W legendach i opowieściach zwykle podszywa się w tym celu pod kogoś, kogo potencjalna ofiara kojarzy. A kiedy już przyciągnie uwagę, jego cechy zanikają, prawie tak jakby wymazano rysunek ołówkiem. Oblicze staje się puste, gładka warstwa skóry bez oczu, nosa czy ust. A zatem, jak można się domyślić, jego prawdziwa tożsamość i właściwa aparycja pozostają niezgłębione. Jedna z historii, w której pojawia się Nopperabo, opowiada o leniwym rybaku. Pomimo ostrzeżeń żony wyrusza na połów, a za cel obiera święty cesarski staw koi. Po drodze spotyka innego rybaka, który również ostrzega go, żeby tam nie szedł. Ignoruje również tę prośbę. Gdy bohater dociera do stawu, piękna młoda kobieta dosłownie błaga go, by nie łowił tam ryb. Ale jej też nie słucha. Wtedy zdziera swoją twarz. Przestraszony rybak daje nogę do domu, a tam jego żona ostro krytykuje go za niewłaściwe postępowanie i, uwaga, zwrot akcji, sama też pozbywa się własnego oblicza. Skoro jesteśmy przy rybach i stawach, porozmawiajmy o kappie. Nie daj się nabrać na dość zabawny, maskotkowy wygląd tej istoty. Kappa to niebezpieczny demon, którego nie chciałbyś spotkać na swojej drodze. Stworzenia te, często przedstawiane jako człekopodobne żółwie, żyją w zbiornikach wodnych takich jak jeziora, stawy, rzeki oraz w ich okolicach. Zwykle są wielkości dziecka, jednak pod względem siły fizycznej biją na głowę dorosłego mężczyznę. Ich kolor skóry waha się od różnych odcieni zielonego po jaskrawo-czerwony, a nawet niebieski.
Ponadto są oślizgłe lub pokryte łuskami. Choć każdy stwór kappa wygląda nieco inaczej, wszystkie łączy skorupa żółwia na plecach oraz usta przypominające dziób. Ich ręce i nogi posiadają błony pławne między palcami. Ale najbardziej charakterystyczną częścią ich cielesności są elementy w kształcie misek, które spoczywają na szczycie ich głów. To ich źródło mocy i siły witalnej. Taka misa zawsze musi być wypełniona wodą. Jeśli się wyleje lub przedmiot zostanie w jakikolwiek sposób uszkodzony, demon kappa znacznie się osłabi i nie będzie w stanie się poruszać. Kappy są znane z psocenia. Chociaż mogą zaprzyjaźnić się z ludźmi, zawsze należy podchodzić do nich ostrożnie, albowiem mogą próbować zwabić cię do wody, by się tobą pożywić. Istnieje też ryzyko, że wyzwą cię na pojedynek zapaśniczy sumo. Zanim przyjmiesz to wyzwanie, wiedz, że są w tym naprawdę dobre. Jeśli już dojdzie do walki, spróbuj oszukać kappę. Spraw, aby pochylił się tak nisko, że woda w jego naczyniu się wyleje. Dobra wiadomość? Jeśli później uzupełnisz misę, będziesz miał władzę nad kappą. A teraz spójrz na tę kobietę. Wydaje się, że spokojnie śpi, prawda? Przyjrzyj się dobrze. Z jej szyją dzieje się coś dziwnego. Rokurokubi w ciągu dnia sprawia wrażenie zwykłej kobiety, ale kiedy nastaje noc, a jej ciało spoczywa w objęciach Morfeusza, szyja rozciąga się do niewiarygodnych długości i udaje się na swobodną wędrówkę. Chociaż Rokurokubi jest nie mniej przerażająca niż inne stworzenia, coś ją wyróżnia. W przeciwieństwie do reszty reprezentantów tej galerii potworności nie urodziła się jako demon. Kiedyś była człowiekiem, ale z powodu klątwy, która została nałożona przez jakiś zły czyn, zmieniła się. Najsmutniejsze w tej historii jest to, że niekoniecznie była odpowiedzialna za wspomniany występek. W wielu przekazach jest to dzieło albo jej męża, albo ojca, ale niestety to ona płaci wysoką cenę, ponieważ klątwa dotyczy tylko kobiet. Jeśli sądzisz, że Rokurokubi nie może być wielce niszczycielska lub przerażająca z taką poruszającą biografią, to masz rację. Jej głowa niekiedy atakuje małe zwierzęta, może też sprawiać kłopoty, strasząc ludzi, którzy znajdują się w pobliżu, ale to tyle. Co ciekawe, podczas nocnych wypadów uwielbia zlizywać olej z lampy swoim długim językiem. Cóż, kim my jesteśmy, by oceniać czyjeś preferencje kulinarne? Nukekubi jest o wiele straszniejszą siostrą Rokurokubi. To taka jej zaawansowana wersja, coś w rodzaju Pokemona w ulepszonej formie. Podczas gdy głowa Rokurokubi jest zawsze przymocowana do ciała, ta Nukekubi może oderwać się od szyi i wybierać się na dalekie, samotne eskapady. Mało tego, czasami jest spragniona krwi. Wtedy odłączona głowa zaczyna żerować na ludziach, aby zaspokoić to silne pragnienie. Nie jest jednak niezwyciężona. Uważa się, że jeśli jej ciało poruszy się przypadkiem podczas snu, a jej głowa nadal będzie gdzieś hasać, nie będzie mogła wrócić do źródła. Mam nadzieję, że to trochę pocieszające.
Ty widzisz rolkę papieru, ja zagrażającego życiu potwora. Według japońskich podań ludowych, zwłaszcza mitu o Tsukumogami, przedmioty nieożywione otrzymują duszę i stają się żywe oraz samoświadome po okresie stu lat służby dla swojego właściciela. Chociaż zazwyczaj są nieszkodliwe, wykazują tendencję do robienia ludziom małych psikusów. No i drzemie w nich złość oraz pragnienie zemsty. Lepiej traktować swoje rzeczy z szacunkiem, bo wyrzucane lub źle traktowane mogą się zgrupować, aby odwzajemnić doznane krzywdy. Jednym z takich potworów jest Ittan Momen. Te opętane długie i wąskie płachty materiału, które były używane do produkcji ubrań, można zobaczyć latające po nocnym niebie. Często są złośliwe i atakują ludzi, owijając się wokół twarzy i szyi, a potem dusząc. W niektórych opowieściach tkaniny przez jakiś czas wirowały w kółko i szybko latały, po czym oplatały ciała ludzi i zabierały ich w przestworza. Śmiech Jokera będzie muzyką dla twoich uszu, gdy usłyszysz tego demona. Warai-onna to potwór o kobiecym wyglądzie, który żyje w górach. Ale pomimo niegroźnej aparycji, spotkanie z tą kobietą może postawić cię w naprawdę trudnej sytuacji. Uśmiechnie się złośliwie i zacznie z ciebie drwić. Po chwili zdasz sobie sprawę, że ten śmiech jest toksyczny i zaraźliwy. W rezultacie ty też zaczniesz się śmiać, ale nawet jeśli Warai-onna odejdzie, ty nadal będziesz rechotać, aż zabraknie ci tchu i nie będziesz w stanie utrzymać się na nogach. Ostatecznie wyzioniesz ducha. Nawet gdybyś był na tyle silny, by nie dać się zarazić tym śmiechem, nadal groziłoby ci niebezpieczeństwo. Niestety, już samo usłyszenie jej śmiechu, bez względu na to, z jakiego dystansu dochodzi, wystarczy, byś wpadł w otępienie. Ten irytujący i przeszywający dźwięk będzie cię prześladował, gdziekolwiek się udasz, do końca życia. Jednak wcale nie jest tak, że każdy, kto wypuści się w góry, na pewno się na nią natknie. Jest pewien sposób, aby całkowicie uniknąć tej śmiejącej się makabry. Warai-onna ukazuje się ludziom tylko pierwszego, dziewiątego i siedemnastego dnia każdego miesiąca. Zaplanuj więc dobrze swoje podróże.